Witajcie wszyscy. Właśnie będę dojeżdżał na staw. Udało mi się wyrwać z domu. No, długo nic dla Was nie nagrywałem, e, ponieważ e, e, chorowały mi dzieciaki. Podjąłem nową pracę. Zacząłem prawo jazdy, już mam e, końcowe egzaminy. Tak więc wszystko jest na jak najlepszej drodze. No i co? E, postanowiłem wziąć wędeczkę na spinning, pojechać na staw rowerkiem, gdzieś dwadzieścia minut drogi. No i co? No i połowić szczupaczków, o ile będą jakieś brały. Mamy dzisiaj sobotę, miała być ładna pogoda, ale się zachmurzyło, ponoć ma padać, ale taka pogoda prawdopodobnie będzie sprzyjać drapieżnikom. My, nie przedłużając, będziemy za dwie minutki na stawie. Zaraz Wam wszystko pokażę. A Wam życzę miłego oglądania i widzimy się nad wodą. Jak widzicie, jestem już dosłownie dwie minutki. Tam mamy jeden zbiornik. Tu mamy drugi z taką piękną wysepką. Kiedyś udało mi się tam złapać szczupaka. Dokładnie tam, gdzie pokazuję końcówką kija. Z tego miejsca, a siedziałem tutaj i sobie spinningowałem. Chyba siedemdziesiąt centymetrów. Dawno tutaj nie byłem w spinningu. Ło, kilkanaście lat. sześć, siedem albo i nawet więcej. E, łowisko siedem dwa jeden. Tak, łowisko siedem dwa jeden. Jest to Sośnica. I wypisujemy kartę i bierzemy się za łowienie ryb. I co, jesteśmy? I będziemy wykonywać pierwszy rzut. Tam mamy ładne trzcinki, piasek w wodzie. Z drugiej strony trzcinki. Wiem, że tutaj po tej stronie jest płytko. Głębiej jest tam za tą wyspą. E, widzę paru wędkarzy, ale tak jak mówię, patrzcie na tą pogodę. No, ma coś popadać, dlatego wszyscy uciekli. Ja mam nawet parasol ze sobą, także nawet jakby lało, e, zostaję tutaj i będę łowił w tym deszczu. Zarzuciłem, ale patrzcie na to. <laughs> Trzeba jeszcze rozłożyć <laughs> korbkę. Korbkę chyba dobrze mówię, nie? Jak nie, to mnie poprawicie. No i ciągniemy. Byłem tutaj trzy miesiące temu bodajże, albo troszkę mniej, ale nie, nie łowiłem.
Tylko byłem się przejść i widziałem, że tutaj albo kormoran, albo coś. Takiego szczupaczka pięćdziesiąt centymetrów dopadł. Nie wiem, czy to dokładnie kormoran, ale na pewno nie ma tutaj wydr. Nie ma nic tutaj innego. Miał taką dziurę w brzuchu, leżał na brzegu, więc prawdopodobnie był to kormoran. Bo kormoranów jest tu, no jest tu pełno. Mam pierwszą rybkę. Oj, spadła, biedna. Ale patrzcie na to. <laughs> Nie wiem, czy widzieliście branie. <laughs> Jaki piękny. Śliczny, co? Pięknie się zaczyna. To był drugi rzut. Łowimy dalej. Zmieniliśmy miejsce. Tam wykonałem parę rzutów, ale po tym okonku już nic. Teraz jestem przy takim trzcinowisku i taki zalewek mały. Jakaś rółka tam wystaje. I tego szczupaka dosłownie widziałem kiedyś tu. Kiedyś, kiedyś to już pewnie przetworzony przez mikroorganizmy. Dobrze, a my co? Spróbujemy w tym małym zalewiku. Liczę tutaj na rybkę. Jest tu płyciutko. Niecałe pół metra wody prawdopodobnie. No ale powinien tu jakiś szczupaczek siedzieć. Szczupaczek albo też jakiś inny drapieżnik. Tam widzę spławik na drugiej stronie, ale pewnie nie da się po niego wejść. No później spróbuję, może wejdę. Taki, taki większy ten spławik, może żywcowy. Widziałem wcześniej szczupaczka jak pogonił drobnicę albo jakiś większy okoń. Tylko że siedzi tam pewny wędkarz, ale ja mam czas, obejdę sobie to dookoła i zobaczymy, jeżeli pójdzie, to sobie tam siądę i spróbuję mu pociepać. Może akurat weźmie.
Podeszliśmy sobie w róg tego, tej zatoczki. Mam rybę, prawdopodobnie szczupaka albo i okonia małego, ale nie wyskakuje, to prawdopodobnie okon. Nie, mały szczupak, ale jaki malec. Nawet nie będziemy tutaj patrzeć, ile ma centymetrów, ile co. Taka igiełka. <laughs> Ale się ładnie wbił za jedną kotwiczkę. Opa. Pokaż buźkę. Pokaż się cały. Piękny. Piękny.
Jest okoniek, szczupaczek, malutki, bo malutki, no ale co? Ważne, że jest ryba. Ja się bardzo z tego powodu cieszę, bo przyjechałem tu właśnie na rybę. Pogoda dopisuje, na drapieżnika jest super. A my jedziemy dalej. Patrzcie, co znalazłem nad wodą. Muszę tylko zawiązać tutaj tą końcówkę, bo jest dziura. Ale ja sobie tą siatkę wymienię. O. Wymienię sobie tą siatkę. Co o tym myślicie? Bo mi się podoba. <laughs> Mam kolejnego małego szczupaczka. Ale się zażarł. O Jezus. Będzie mu trzeba zrobić, wyciągnąć szybko i wypuścić. Tak widzicie, szczupaczek odhaczony. I szczupaczek pięknie popłynął dalej. Dwa szczupaczki, jeden okoń. Szkoda, że takie małe, ale mnie naprawdę i takie cieszą. Więc co, do boju i po taką sześćdziesiątkę lecimy. No i tak jak widzicie, mam swój podbierak, <laughs> którego nie wziąłem, ale znalazłem. Czy się nada? Pewnie, że się nada. Musi się nadać. I najlepiej jakby się nadał dzisiaj. O, tam idą już takie ciemne te chmury. Nieładne. Ale ja na pewno się nie poddam. Będę obławiał każde miejsce. Są malutkie szczupaczki. To i muszą być te większe. Albo może są już wyłapane. Nie no, nie może być. O, patrzcie. <laughs> Uwielbiam to. <laughs> I co? Blaszka taka. Okonek taki. Ale jaki? No, przepiękny. Dobra, wypuszczamy bandytę małego. Mua. I do wody. I lecimy dalej. Jest kolejny. O, szczupaczek. Ten jest troszkę większy.
Trzeba mu to jakoś wyjąć, a nie wziąłem sobie nawet szczypców. Ale spokojnie. Opanujemy to. Nie z takich opresji się wychodziło. No i co? Mamy to. Taki oto szczupaczek. Oj, oj, oj. Mam matę, ale jest tu trawka, to po co mam wyciągać? Taki szczupły, piękny. Ząbki, oczka. Na podbieraku mam miarkę. Nie wiem, czy widzicie, ale jest tam trzydzieści, czterdzieści parę centymetrów. I co? Idzie do wody. Mua! O, tu jest takie zejście. Pięknie. Trzeci szczupaczek, coraz większe. A jestem godzinę nad wodą. Bardzo się z tego cieszę. Wziął, uderzył przy samym brzegu. Akurat miałem wyłączoną kamerę, tak bym nagrał uderzenie. Ale mimo wszystko jest wyciągnięty. A my czekamy dalej na tą wymarzoną sześćdziesiątkę. A więc co? Tym oto szczupaczkiem ostatnim będziemy kończyć nasze łowienie, ponieważ tak jak widać pada deszcz. Mam cały ekran mokry. Też trochę na mnie napadało. No. Ja się cieszę. Trzeba wracać do domu. Jutro jak będzie czas, przyjedzie się znowu na godzinkę. Połowi się, może trafi się coś większego. Szczupaczki dopisywały, no ale takie malutkie pistolety, nie? No co zrobić? Ważne, żeby była jakaś rybka, jakiś kontakt. Podrosną.
I niech ktoś ma uciechę z łowienia ich. Jeszcze jakby je wypuszczali, nie? Także ja spadam. Widzimy się w kolejnym filmie. Oby ten film był jak najszybciej. A Wam życzę jeszcze raz miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie.